Kara za grzechy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo niepokalanego serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy, postać Dawida jest jednocześnie piękna, a także i tragiczna. Kiedy przyglądamy się opisowi jego życia, widzimy bardzo szlachetne postępki, ale widzimy też i grzechy. Widzimy też jego podejście do innych ludzi, do władzy, ale przede wszystkim jego podejście do Pana Boga. I tego się uczymy. Szkoda, że nie znamy tej historii Dawida w całości. Wielu z nas czy znają tylko we fragmentach. Znamy opis grzechu z Batszebą i zabójstwa jej męża Uriasza. Znamy opis, czytamy w, podczas jednej z mszy świętych o tym, jak Dawid zgrzeszył przez to, że policzył ludność. Znamy też, jak musi uciekać przed swoim synem Absalomem, ale nie potrafimy połączyć tego w jedną całość. Otóż po grzechu Dawida z Batszebą i po zabójstwie Uriasza Chetyty Pan Bóg upomniał się o krew niewinną i wysłał proroka, który mu odsłonił całą prawdę i powiedział do Dawida prorok, że ty jesteś winien krwi. I tak prorok mówił w imieniu Boga. Zabiłeś mieczem Chitytę Uriasza, a żonę jego wziąłeś sobie za małżonkę. Zamordowałeś go mieczem Ammonitów. Dlatego właśnie miecz nie oddali się od domu twojego na wieki. Albowiem mnie zlekceważyłeś, a żonę Uriasza Chityty wziąłeś sobie za małżonkę. Tak mówi Pan. Oto ja sprowadzę na ciebie nieszczęście z własnego twego domu. I dalej. Uczyniłeś to wszystko w ukryciu. Jednak ja obwieszczę to, tę rzecz wobec całego Izraela i wobec słońca. Dawid rzekł do Natana: zgrzeszyłem wobec Pana. Natan odrzekł Dawidowi: Pan odpuszcza ci też twój grzech, nie umrzesz. Lecz dlatego, że przez ten czyn bardzo wzgardziłeś Panem, syn, który ci się urodzi, na pewno umrze. Widzicie, w tej, w tej rozmowie Bóg nie tylko go napomina, ale też widzi, pokazuje mu konsekwencje jego grzechu. Po pierwsze, że miecz nie odstąpi od jego domu, że będzie jakieś nieszczęście, i drugie, że syn, który mu się, który się począł z grzechu, umrze.
I tak się dzieje. Po pierwsze, ten poczęte dziecko po urodzeniu zaraz umiera, a w dalszej konsekwencji jego córka, jedna z jego córek zostaje zgwałcona, zgwałcona przez przyrodniego brata. Znów ten brat zostaje zabity przez znów dziecko Dawida, czyli przez syna Dawida z innej żony. I tak jest i gwałt, jest i zabójstwo w jego własnym domu. Co więcej, Dawid potem musi uciekać przed tym, który zabił, przed Absalomem. Wynika wojna między ludźmi Dawida a Absalomem. Absalom wręcz musi uciekać ze stolicy i kiedy ucieka, spotyka w drodze jednego z mieszkańców Szimejego, który go przeklina. I oficerowie Dawida chcą zabić tego człowieka. Ale Dawid wtedy ich powstrzymuje i mówi: co ja wam, co ja wam mam zrobić, synowie Serui? Jeśli on przeklina, to dlatego, że Pan mu po- powiedział: przeklinaj Dawida. Któż w takim razie może mówić, czemu to robisz? I dalej tłumaczy: mój własny syn, który wyszedł z wnętrzności moich, nastaje na moje życie. Cóż dopiero ten Beniaminita. Pozostawcie go w spokoju, niech przeklina, gdyż Pan mu na to pozwolił. Może wejrzy Pan na moje utrapienie i odpłaci mi dobrem za to dzisiejsze przekleństwo. Popatrzcie, Dawid umie przyjąć to, co się dzieje, jako karę, jako konsekwencję swoich grzechów. I nie mści się na tym człowieku, który go w tym momencie przeklina. I rzeczywiście Pan Bóg wysłuchuje tej modlitwy Dawida, te, te, tego, że w końcu odwraca się historia i wojsko Dawida pokonuje wojsko Absaloma. Co więcej, Absalom zostaje zabity mimo wyraźnego rozkazu Dawida, żeby go nie zabijać. Jednak żołnierze zabili go. I kiedy przychodzi wieść, że wojska Dawida zwyciężyły, to Dawid pyta, a co z moim synem? Twój syn jest zabity. I wtedy Dawid, mimo tego, że zwyciężył, że został pokonany jego wróg, który nastawał na jego życie, wtedy czyni coś niezwykłego. Rozpacza, rozpacza. Synu mój Absalomie, Absalomie, synu mój, synu mój, obym ja umarł zamiast ciebie, Absalomie, mój synu, mój synu.
Zobaczyło wojsko, że Dawid płacze. I wracali po zwycięskiej bitwie jak przegrani. Drodzy, w tej postawie Dawida jest też obraz miłości Pana Boga. Mimo to, że my nastajemy na życie Boga, my jesteśmy Jego wrogami w pewnym momencie, kiedy grzeszymy, to Bóg cały czas nas kocha. I jeżeli by przyszło nam zginąć, a już nie, nie daj Boże, gdyby miał nas stracić na wieki, to Jego rozpacz, Jego ból jest wielki. Tak jak ból króla Dawida. Dalej jeszcze mamy opis tego, jak Dawid reaguje na kolejną karę, którą Bóg zsyła na niego, na, a konkretnie też na naród, za to, że Dawid zgrzeszył przez to, że zliczył Izraela. I kiedy Dawid wybrał, miał do wyboru między wojną, między głodem a epidemią. Dawid wybrał epidemię i zginęło wtedy wiele tysięcy ludzi, umarło na skutek choroby. Kiedy Dawid widzi, jak ta epidemia zabija, wtedy woła do Pana Boga. Dawid, widząc, że anioł zabija lud, wołał do Pana. To ja zgrzeszyłem, to ja zawiniłem, a te owce cóż uczyniły? Niech Twoja ręka obróci się raczej na mnie i na dom mojego ojca. Popatrzcie, jaka szlachetna postawa Dawida. Dawid przede wszystkim uznaje swój grzech i tym, czym się różni na przykład od Saula, swojego poprzednika, nie tłumaczy się przed Panem Bogiem, nie usprawiedliwia się, uznaje i przyjmuje konsekwencje grzechu. On rozumie, że to, co, co się dzieje teraz w jego rodzinie, to jest konsekwencją jego grzechu. Drodzy, my często już nie mówimy w ogóle, nie mówi się w kategoriach tego, że coś się dzieje jako kara za grzechy nasze osobiste albo też w konsekwencji grzechów naszych przodków. Drodzy, my często nie zdajemy sobie z tego sprawy, że każdy nasz grzech jest, odciska się piętnem w starości na naszym życiu, a potem też na życiu naszych dzieci. Gdybyś tak, byśmy się tak popatrzyli na to, co się dzieje w naszych rodzinach, to często jest to konsekwencja grzechów. I wiecie, też ta na przykład taka, taka prosta rzecz, że rodzice nie mają szacunku swoich dzieci na starość albo są odrzuceni, to często dlatego, że coś w młodości za, coś zaniedbali. Może obecność, może miłość, może wychowanie, może nie byli konsekwentni, nie potrafili wymagać. Drodzy, i to też są konsekwencje. Wiecie, mówię wam to o tym w kontekście przebaczenia, o którym mówimy, Dlatego, że kiedy byśmy jakby przyjęli pewne rzeczy w tej logice, że jest to pokuta. Pokuta też za, za to, co, co, co zrobiliśmy. I tak jak Dawid mówi tutaj temu w stosunku, w stosunku do tego Szimojego, który go przeklina, mówi: pozwólcie mu przeklinać, bo Pan mu pozwolił na to, żeby przeklinać, ale może Pan się ulituje nade mną i odwróci. Odwróci ten mój zły los. Rzeczywiście tak się dzieje w, w historii Dawida, że Dawid umie przekuć klęskę i grzech w zwycięstwo, że potrafi zaufać Panu Bogu do końca i rzucić się w ramiona Ojca. Kiedy wybierał sobie właśnie karę, to mówi tak: jestem w wielkim, wielkiej rozterce. Wpadli, wpadnijmy raczej w ręce Pana, bo wielkie jest Jego miłosierdzie, ale w ręce człowieka niech nie wpadnę. Dawid jakby powierza się Bogu, Jemu zawierza swoje losy. I w momencie, kiedy zwycięża, kiedy triumfuje i w tym momencie, kiedy, kiedy jest pokonany, kiedy ponosi karę, nigdy nie wątpi w dobroć i miłosierdzie Boże. Dlatego my też, kiedy myślimy o tym przebaczeniu, to pamiętajmy, że miłosierdzie Boże nigdy nie ustaje. Jezus Chrystus wziął pokutę za nas, karę za nasze grzechy wziął Jezus. I On to przecierpiał. I my, Jezus powiedział, jeśli ktoś chce pójść za mną, niech weźmie krzyż swój i niech mnie, niech mnie naśladuje. Drodzy, popatrzmy też na to, co się dzieje w naszym życiu, jako też możliwość odpłacenia za nasze grzechy, też wynagrodzenia za grzechy innych ludzi. Drodzy, Bóg jest dobry, miłosierny i On chce, żebyśmy byli tak jak Jego Syn, pełni miłosierdzia. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.